No.
Everybody.
Panie, panie. Ja pierdolę.
Ciężko otworzyć? Siema, wo, John Travolta, kurde, ty taki przypakowany jesteś, kurwa, że ja pierdzielę. O!
No i co małolacie?
Co ten małolacik?
No co?
Jest moc?
Nie ma, bo już ku... Wszystko wypite.
Wypite.
No.
A jesteś alkoholikiem?
Jestem.
Jak się z tym?
Jak?
Jak się z tym czujesz?
Bardzo źle.
Bardzo źle? Dlaczego?
No bo już nie ma nic wypić, nie ma nic. Tak.
I, i co? I myślałeś, żeby przestać pić?
Chcę przestać, a nie mogę.
Dlaczego?
Dlatego, że... Dlatego, że...
Jest to silniejsze od ciebie?
Tak
Jest to silniejsze od ciebie?
jest.
Jest? A Leszek co, zapadł w sen zimowy? Jakiś gości mieliście? Zup na zupkach byłeś, Darek?
Jesteśmy.
Byli goście?
Było tu gości.
<laughs> Jak zawsze, co? Byli, Darek?
Nie było.
A co ty, Darek, taki, no to zmęczony?
Ty, z czego mam się kurwa cieszyć?
A małyszek śpi, tak?
No usnął.
Dawno poszedł spać?
Nie dałem.
Niedawno.
Telewizor nie odbiera?
Odbiera, tylko trzeba ustawić.
Tutaj, żeby coś odbierało, to trzeba sukcesu, kurwa.
Najlepiej odbiera nalewkę. <laughs> Porat, poratuj na ziemniaczki.
Małolacik, co? No, o, tu dobrze mówisz, bo ten,
I, ale nie mam nic na, na alkohol niestety dzisiaj. Mam tylko papierosy.
tu daj chociaż szlugi.
Dobra. Chodź, Darek, ze mną, co? Pójdziesz ze mną na dół, czy nie masz sił?
Idź ty, bohaterze.
Idź, chodź, ty ziemniaczek, chodź na ten. Chodź po papierosy na dół.
Daj z religii choć dla tego człowieka.
Nie mam pieniędzy, mam tylko papierosy, ty.
To idź, Janek. Ej.
Tak, on wstanie, jak on ledwo na fotelu siedzi, to on będzie wstawał.
Człowieku, co ja tu się mam, to Boże mój.
Dobra, idę po papierosy, zaraz przyjdę.